Witajcie drodzy widzowie w kolejnej recenzji magazynu Lego Batman. Tu jest peleryna Batmana. Nie zakładałem jej. W ogóle prawie mi umknęła, ponieważ była luzem wrzucona do saszetki. A najczęściej były one pakowane w takie kartonowe, delikatne opakowania. I dlatego prawie mi umknęła. Dobrze, że na instrukcji było, że trzeba tą pelerynę założyć. No ja nie zakładam, bo tak średnio mi się chce. A będzie mi łatwiej pokazać Wam detale tej figurki. Sam pojazd Batmana, który mamy tutaj, yy, skuter wodny. No, prosta konstrukcja w kolorystyce Batmana, żółty, czarny, dwa batarangi po bokach. Dobrze się trzymają, tutaj te chwytaki są niezłe. Cała konstrukcja zbita, masywna. Yy, kilka klocków mogą się przydać, mogą się nie przydać. No tak yy, pojawiają się cały czas w różnych zestawach tego typu elementy, więc no, zawsze to jest fajny dodatek do minifigurki w tej cenie. A mówiąc w tej cenie, to mam na myśli szesnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Fajna kierownica, ponieważ trzyma się stabilnie i obraca się w każdej płaszczyźnie, więc poziom regulacji bardzo dobry, jak na dwa, trzy elementy, tak, łącznie z tą, z tą podstawką. Tak więc okej. Tutaj konstrukcja jest bardzo fajna. Sama minifigurka. Cóż tu o niej można powiedzieć? Pelerynkę już widzieliście. Czarne spodnie bez żadnych nadruków. Pas standardowy, klata, no i znak Batmana. Żadnych nadruków na rękach, czy jakichś pofalowań materiału. Z tyłu tak to wygląda. No i pod maską mamy maskę tlenową. Fajny element. A, no, ściągaj ten łeb. Dobra, zobaczymy, jakie ma wyrazy twarzy. No taki standardowy, taki zwykły. To tak się prezentuje bez tej maski, czyli średnio. <laughs> A druga taka troszkę taki hihi, uśmieszek. No i tu już lepiej wygląda moim zdaniem. No. Tak więc tyle jeśli chodzi o samą postać Batmana. Odsuniemy ją sobie teraz i przejdziemy oczywiście do y, magazynu. No jeśli chodzi o polecanie, no powiem tak, na pewno jest to lepszy wybór w porównaniu do tego, co nadchodzi. Y, I sobie właśnie zaczniemy od tyłu. Oj, tak, czyli czegoś takiego, bez minifigurki. Dostajemy sam motocykl Batmana. Ech, trochę już ich było, więc taka powtarzalność, jakby to było częściej, co miesiąc, no to już byłoby w ogóle słabo i fatalnie, ponieważ no tutaj nic nowego nie dostajemy, tak? Znów batarang, znów jakieś pistolety jako kierownica, koła też standardowe, troszkę technikowych elementów. No i no nie mogę polecić, <laughs> że dziewiętnastego stycznia będzie. Do końca już Wam nie mogę tego polecić. Bardziej jeśli lubicie Batmana, no to tego typu numer właśnie z minifigurką i z jakimś pojazdem, tak? W tym przypadku skuterem. No a w samym magazynie no to mamy Wasze prace, komiks, Ciekawi mnie tylko plakat jeszcze. Czy będzie jakiś godny uwagi? Międzygalaktyczni superbohaterowie. Batman prezentuje. To już jest część plakatu. Międzygalaktyczni Łotrzy. Tak. Hmm. Cóż, takie mam mieszane uczucia. Troszkę fajny plakat, troszkę nie. Lubię, gdy jest y, trochę minifigurek. Ładnie to wygląda. Ten to jak Lobo w ogóle wygląda jakiś. Może to jest Lobo nawet. <laughs> Bo tak tylko komiks czytałem, a tutaj z minifigurek nie kojarzę. Ewentualnie mi napiszcie, czy, czy jest to Lobo. Komiksu wam nie polecam, jak jesteście poniżej osiemnastego roku życia. <laughs> Tutaj sposób budowy naszego, chciałem powiedzieć motocykla, ale to dopiero w przyszłym roku. Skutera wodnego oczywiście. I na początku wygląda to tak, Batman i zgadywanki. No i komiks, tak, czyli też yy, standardzik. Tak więc podsumowując, nie polecam, yy, znaczy, przepraszam, ten polecam, ten polecam, przyszłoroczny niekoniecznie, tak, dlatego jak chcecie skończyć rok z Batmanem, no to ten yy, Batman będzie dla Was. Tyle, pozdrawiam, do następnego, cześć!